Cześć! Słuchajcie, w kolejnej recenzji prezentuję Wam kolejny pistolet, jednakże tym razem już nie z arsenału Anonymousa. Póki co z jego replikami skończyłem, z pewnością jeszcze do jego zbiorów wrócę. Natomiast póki co skierujemy się na troszeczkę inne tory, dość nietypowe. Ponieważ po pierwsze, pistolet, który dzisiaj Wam zademonstruję, jest od firmy G and G. No i cóż, myślę, że po dziś dzień, mimo tego, że dość sporo już tych gazówek różnych naklepali, to i tak mówiąc G and G mamy na myśli raczej A E G i. Dobrej albo bardzo dobrej jakości, szczerze powiedziawszy nie orientuję się w tym temacie, nie wiem jak to jest aktualnie, natomiast jeśli chodzi o ich gazówki, to troszeczkę przechodzi mnie dreszcz. W każdym razie miałem już styczność z kilkoma pozycjami z ich portfolio i właściwie poza S M C dziewięć, czyli tym takim P M-em, no nie zachwyciło mnie to wszystko, te kolty, te piranie, a do zrecenzowania póki co zostało mi jeszcze G T P dziewięć. I to właśnie G T P dziewięć Wam dzisiaj pokażę. Natomiast jednak, żeby było ciekawiej, egzemplarz, który mam Wam do pokazania, jest w trochę innej wersji niż moglibyście się spodziewać. G T P dziewięć najczęściej występuje całe czarne, zdarza się całe czarne, ale ze złotym zamkiem. Natomiast my mamy dość mocno cukierkowe. I tak jak zwykle nie pokazuję Wam pudełek od pistoletów, to w tym przypadku od pudełka właśnie zacznę. Myślicie, że jest strasznie? To patrzcie teraz. Ja pie... Ja rozumiem, że o gustach się nie dyskutuje, ale to to jest chyba jednak drobna przesada. To aż parzy w oczy. Jak go mocniej ściskam, to aż skwierczy i piecze. No ale cóż, jest tak, a nie inaczej, więc postaram się zacząć tą recenzję klasycznie od spraw zewnętrznych, od spraw wykonania i nie skupiać się tutaj na tej wyjątkowo wyszukanej kolorystyce. No więc tak, na pierwszym miejscu pozbędę się magazynka, który również jest piękny rose goldowy, bo tak, to jest właśnie wersja Rose Gold. Żeby tylko o ten Rose Gold tutaj chodziło. On się pojawia wszędzie, gdzie mamy elementy metalowe i chyba również nie tylko, nie jestem pewien. Zaraz się upewnimy. Natomiast jeśli chodzi właśnie o te elementy metalowe, jest ich trochę mniej niż moglibyście się spodziewać. Mimo tego, że owszem, pistolet nie ma swojego palnego pierwowzoru, jest to czysto customowa konstrukcja airsoftowa, no to mimo wszystko przywodzi na myśl gdzieś tam jakieś konstrukcje bijnikowe, bezkurkowe, Glocki, M and P i tak dalej, i tak dalej, czyli coś, co najczęściej lower ma z plastiku, a zamek z metalu. Tutaj owszem lower jest z plastiku, natomiast zamek nie jest z metalu, jest polimerowy.
Być może nie zauważyłbym tego na pierwszy rzut oka, gdyby on był czarny, ale czarny nie jest, jest różowy. No i tutaj tą plastikowość widać na pierwszy rzut oka. Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest chamskie plastikowe wrażenie. Mimo wszystko, że jest to tworzywo, to sprawia wrażenie dość fajne, wytrzymałe, nie ugina się, jest bardzo sztywne. Cały zamek jest wykończony w taki matowy, fajny sposób. Jako że jest to po prostu polimerowy odlew, no to wykonany jest bardzo dobrze, jakby plastik się dość dobrze leje. Więc tak, nie mamy tutaj właściwie żadnych specjalnych baboli, nie mamy wżerów, bo to również jest kwestia, której po prostu nie ma przy plastikowych odlewach najczęściej, bo to też można skopać, jak się okazuje. No i jeśli chodzi o samo w sobie wykonanie, to chyba tyle. Zamek ma jakieś takie niby antypoślizgowe nacięcia, one są bardzo głębokie i długie jednocześnie, przez co niespecjalnie są antypoślizgowe, faktycznie troszeczkę się po nich ślizgamy jednak. Natomiast myślę, że raczej chodziło tutaj o design. Jeśli chodzi o design, to oczywiście w tym miejscu są też nacięcia, przez które widać rose goldową lufę, która już chyba jednak jest metalowa. No więc cóż, na temat zamka to raczej wszystko, na temat lowera. Hmm. Bardzo podobnie wykonany, jestem prawie pewien, że z tego samego tworzywa jest tak samo wykończony. Ergonomicznie jest fajny, podoba mi się. Jak widzieliście zresztą w zestawie jest wkładka wymienna, można sobie spersonalizować trochę ten grip. I akurat ta wkładka jest trochę ciemniejsza, trochę mniej biała. Może się po prostu pobrudziła, bo no to co jest białe to się trochę brudzi. Natomiast tak, wykonanie nadal fajne, nadal precyzyjne, szew dobrze ukryty, bardzo dobrze ukryty. Coś dziwnego się dzieje na rynku A S G, bo od jakiegoś czasu zaczynają do mnie trafiać pistolety z naprawdę dobrze wykonanymi lowerami, jak się nawet okazało, lepiej niż w ich palnych pierwowzorach w niektórych przypadkach. No więc tak, lower jest naprawdę fajnie wykonany, matowy, niebłyszczący i tutaj również to tworzywo sprawia takie porządne, konkretne wrażenie, mimo swojego koloru. Myślę, że warto wspomnieć o spasowaniu pistoletu, które jest naprawdę eleganckie. Zamek bardzo delikatnie, marginalnie, niemalże niewyczuwalnie chce się kręcić po osi lufy, ale to jest naprawdę wow. Yy, rzadko się zdarza spotkać na rynku tak dobrze spasowany pistolet, bo jest naprawdę super. On tylko troszeczkę chce gdzieś klekotać. Bardzo dobrze, bardzo dobra robota. Ciekaw jestem, czy wynika to również z tego, że zamek jest polimerowy i że łatwiej go wykonać niż zamek metalowy. Ciekawe również, czy prowadnice są też z tworzywa, czy jednak jest jakaś metalowa wkładka. Raczej spodziewam się, że jest wkładka, ale temu przyjrzymy się trochę później. Póki co podziękujmy dużym plastikowym elementom i przyjrzyjmy się tym mniejszym, dla odmiany właśnie rose goldowym. Po pierwsze, no cóż, przyrządy celownicze.
No i one akurat jako elementy metalowe wykonane są tak sobie, to znaczy no jakość tych odlewów już jest troszeczkę dziwna. Ten rose gold sam w sobie również nie jest jakiś wspaniały, fascynujący. To jest ewidentna galwanizacja, niezbyt precyzyjna, na niezbyt precyzyjnie również wykonanym, odlewanym po prostu elemencie. Elementy celownicze również są dość specyficzne, są bardzo małe, mają owszem jakieś takie białe ciapki, bardzo nierówno wykonane, bardzo nieładnie namalowane. Tutaj tej farby jest za mało, tu jest jej za dużo i się wylewa. Na muszce dzieje się coś jeszcze dziwnego. Troszeczkę abominacja, może nie aż taka jak w Steyrze L dziewięć A dwa. Natomiast, no cóż, to raczej jest klamka do wyglądania. W tym przypadku ciekaw jestem, czy zwykłe G T P dziewięć również ma takie dziwaczne przyrządy celownicze. Idąc dalej, slide stop. Bardzo podobnie jak w Piranii, on mi się zawsze podobał, bo jest wyciągnięty do tyłu i jest idealnie pod kciukiem. Bez żadnego przełamania chwytu można go zwolnić. Jest to po prostu bardzo wygodne. Z innych rosegoldowych elementów mamy tutaj bezpiecznik, również dość dobrze umiejscowiony, chociaż również dość prosty. Jest podobnie jak slide stop, idealnie pod kciukiem, jest bardzo twardy. Wow, jest bardzo twardy. Co z tego, że jest dobrze umiejscowiony, jak na, naprawdę trzeba się solidnie szarpnąć, żeby go przełączyć w którąkolwiek stronę. Ach. Nie no. Dobra, to, to jest drobna przesada akurat, no ale kto z Was używa bezpiecznika w gazówce? Zwalniacz magazynka również bardzo piraniowy i bardzo S M C-kowy, bo tam był również dokładnie identyczny. Umiejscowiony na kabłąku, niczym w grotach albo w Walterach P dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tak on sobie działa. Natomiast ponieważ jest skonstruowany tak, a nie inaczej, to jest dwustronny i mogło to zostać osiągnięte w dość prosty sposób, ponieważ magazynek ma po prostu w tym miejscu nacięcie po całej swojej długości. No i inaczej się po prostu nie da, żeby ten zwalniacz działał z obu stron. Więc tak, pistolet, jako że również ma podwójny dwustronny slide stop, jest w pełni dwuręczny, albo dwustronny, albo uniwersalny. Nie wiem, jak inaczej to nazwać. Co jeszcze? Chyba wszystko, jeśli chodzi o kwestie zewnętrzne, więc sprawdźmy teraz, jak pracuje spust. Zastanawiam się, ile w tej pracy spustu jest naleciałości chociażby właśnie z Piranii czy z S M C K, bo już na pierwszy rzut oka on wygląda bardzo podobnie. O, i ma dokładnie ten sam problem. To znaczy ma straszne luzy, okropne luzy. Okropne.
No, trzeba się postarać, żeby zrobić spust z takimi luzami, a jeszcze bardziej trzeba się postarać, żeby to potem ustabilizować. Miałem wątpliwą przyjemność przeprowadzać taką operację w S M C ku. O matko jedyna, no nie, to naprawdę ciężko jest to zrobić dobrze, jakiekolwiek podkładki nie wchodzą, trzeba lepić, trzeba kleić jakieś uzupełnienia, żeby w ogóle jakikolwiek efekt uzyskać. No więc niestety spust klekocze jest bardzo nieprzyjemny pod tym względem, bo po prostu to się czuje za każdym razem, jak kładzie się na niego palec. Poza tym oczywiście wspaniałomyślny bezpiecznik języczkowy, dość twardy również pod koniec, natomiast na początku praktycznie z luzem chodzący. Luz tego bezpiecznika i luz spustu plus bardzo lekki pretravel sprawiają dość nieprzyjemne wrażenie, właśnie takie lekkie, zwiewne, rozchwiane, klekoczące, nieregularne. Niezbyt fajne. Natomiast tak, no jest pretravel i już nawet nie biorąc pod uwagę tych luzów i tego bezpiecznika nieszczęsnego, jest duży, natomiast jest gładki. Nie, no nie da się zapomnieć o tych luzach, nie da się po prostu, bo gdy tylko docieramy do ściany, która właśnie jest dość miękka, ale wyczuwalna, no to te luzy się uwidaczniają jeszcze bardziej, bo po prostu można ten spust gdzieś przekosić w jedną, w drugą stronę. Ach. No w każdym razie tak, w końcu jest ta nasza ściana i to jest moment, w którym na tej ścianie właśnie dopiero możemy do końca dociągnąć ten bezpiecznik języczkowy. E, bardzo dziwne wrażenie, bo after all osobiście odnoszę wrażenie, jakbym po prostu ciągnął ten pretravel i nagle on się utwardzał bardzo mocno do przełamania gładkiej ściany. Naprawdę gładkiej. Ewidentnie pistolet projektowany pod green gas z lekką sprężyną kurka i to ma fajny efekt, bo ta ścianka jest naprawdę elegancka. Jest konkurencyjna w porównaniu z innymi plastikowymi bezkurkowcami airsoftowymi, Glockami, A A P-kami. Bardzo lekki spust, natomiast ta ściana, mimo tego, że jest lekka, prosta do przełamania, ona trzeszczy. To jest bardziej wyczuwalne niż słyszalne, ale ona tak jakoś trzeszczy. Fakt faktem płynie, natomiast mm, niespecjalnie przyjemnie. Overtravel. No jest go trochę, można go w dość prosty sposób skrócić, a że lower jest biały, to nawet podkładek z papieru nie będzie trzeba malować. Natomiast tak, jest tutaj ten overtravel, ale nie jest jakiś straszny. No, zdarzają się klamki z dużo, dużo większym overtravelem, nawet high capy czy kolty. Ostatnia rzecz, czyli oczywiście reset. I tutaj ponownie. No niesamowite to jest. Odpuszczam spust. Pierwsze, co się odpuszcza, to jest ten bezpiecznik. W związku z czym praktycznie przestaję opuszkiem palca czuć sam w sobie spust, a czuję tylko bezpiecznik.
Reset jest bardzo wyraźny pod tym względem, że jest słyszalny, jest głośny, jest kompletnie niewyczuwalny, jeśli chodzi o pracę mechanizmu. Nie no, jest kompletnie niewyczuwalny. Gdzieś tam można się domyśleć, gdzie on może być, w którym miejscu on może się pojawić. Natomiast to, co jest fajne, że dokładnie w miejscu tego resetu z powrotem pojawia się ściana. Moim zdaniem spust ma predyspozycję do skrócenia, do kompletnego wycięcia pretravela, overtravela, jakiejś tam chałupniczej stabilizacji, no i ogarnięcia tego bezpiecznika i to może działać naprawdę fajnie, naprawdę szybko i gładko. Szkoda tylko, że po raz kolejny firma G and G nie skorzystała z okazji i nie zrobiła tego po prostu lepiej. Tyle na temat pracy spustu i generalnie cech zewnętrznych tego różowego pistoletu, a więc zajrzyjmy sobie teraz trochę do środka. W pierwszej kolejności oczywiście ściągam zamek. Eee, no i tak, nawet nie będę rozbierał komory hop-up. Wyjmę sobie stąd wszystko, ale nawet nie będę tego rozbierał. O, to jest ciekawe. Mamy tutaj taki, no jednak chyba plastikowy, nie gumowy. No, z jakiegoś plastiku wykonany odbojnik, bardzo gruby. Natomiast nadal zamek wykonuje pełny cykl, więc to nie jest short stroke, tylko chyba po prostu taka cecha konstrukcyjna. Co ciekawe, również sprężyna nie wchodzi do środka tego elementu, tylko zbija się i skraca drogę zamka właściwie jeszcze drugi raz, co ten plastikowy element w połączeniu z tą zieloną nakładką. No, ciekawe, ciekawe, ciekawe. Dlaczego nie będę w ogóle zaglądał do zespołu hop-up, chociaż on mi stąd, what the hell, sam wyleciał. No tak, jeszcze trzeba to odkręcić. Więc jak już pewnie zdążyliście się domyśleć, w lufie, na lufie raczej jest gwint, nie mam pojęcia jaki, nie mam pojęcia, czy tutaj można nakręcić cokolwiek, natomiast zapewne w jakimś celu to tutaj jest faktycznie, więc może tłumik tu wejdzie, a potem sprawdzę, na razie, a nawet nie będę tego przykręcał. Dlaczego nie będę rozkładał zespołu hop-up? Bo się nie da, a w każdym razie ja nie wiem jak i nie widzę powodu, dla którego miałbym to robić. To jest zespół kompletnie niestandardowy, podobno całkiem nieźle działający jak na tak zamknięty closed source'owy system. Regulacja hop-upu odbywa się tutaj przez przekręcanie tej nakrętki, która jest na samym końcu lufy. I w ten sposób ta lufa razem z gumką hop-up najeżdża na element, który jest w komorze i który jest po prostu elementem dociskowym. W miarę dociągania jest coraz tam niższy czy wyższy i po prostu ten docisk jest większy lub mniejszy. Natomiast tak, autorski system, nie upgrade'owalny system. No i szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy nawet byłby sens to w jakiś sposób upgrade'ować.
E, te pistolety nie są lubiane specjalnie i zaraz dowiemy się, czy G T P dziewięć, e, również podobnie jak Pirania będzie po prostu taki sobie. Natomiast do tego przejdziemy, e, za moment, bo teraz wracamy oczywiście do zamka, no i do zespołu Blowback Unit. Ponownie autorskiego, jak właściwie wszystko w tym pistolecie. I ponownie już widzę, że dość mocno przekombinowanego i bardzo podobnego jak w Piranii. E, na pierwszym miejscu, no tak, zamek jest lekki, więc Blowback Unit nam tutaj ciąży dość solidnie. Te Blowback Unity G N G-owe zawsze, e, są ciężkie, zawsze są niezbyt mądrze skonstruowane, po prostu mają dużo materiału. E, no i czas po prostu teraz ten stąd wyjąć. Śruba siedziała po prostu potężnie, naprawdę bardzo mocno jest przykręcona. Chyba dodatkowo zalocktite'owana, idzie i idzie, nie chce się poluzować w żaden sposób, tylko po prostu się odkręca i odkręca. I ta dam mamy naszego kloca, bo to jest naprawdę kloc. No jak widzicie, cały kwadratowy, ciężki, po prostu ciężki. Sprężynka jest z boku i jest również dysza. Dokładnie taka sama jak w Piranii, przynajmniej na pierwszy rzut oka, jakby nie patrzeć, miałem ją na recenzji dobrze ponad rok temu. E, natomiast tak, z tego co się orientuję, to jest jeden standard, e, również jeśli chodzi o S-, o S M C dziewięć, e, te dysze są po prostu wymienne i w jakiś tam sposób również, e, jest to zespół upgrade'owalny, to znaczy są dostępne różne dysze generujące różne prędkości wylotowe. E, nie wiem, czy bym się z tym bawił, bo domyślam się, że one mają to regulowane w taki wspaniałomyślny sposób, że w środku jest piekielnie mocna sprężynka tego zaworka. Wątpię, żeby robili inne zaworki do środka, tylko raczej ta sprężynka jest inna. Może tworzywo również jest inne. E, co tam się dzieje w środku? A nic, trochę się zdziwiłem. To tylko ten taki skręcony zaworek, który podobno ma podkręcać gaz, y, dzięki czemu on pracuje lepiej, na dłużej wystarcza. Jakieś takie bzdury na ten temat się mówi. E, no nie wiem, w każdym razie zerknijmy sobie na szczelność. Ona się zapowiada nieźle. No i trzeba przyznać, że jest niezła. Jest stuprocentowa praktycznie. Bardzo marginalny, delikatny przeciek, który prawie na pewno jest dodatkowo niwelowany, e, po prostu od ciśnienia, bo to jest dość miękki element, dość taki gładki. Nie ma co go wymieniać, nie ma co próbować. E, dlaczego? Z prostego powodu. Zmierzmy sobie tą dyszę teraz. Muszę sobie w końcu sprawić nową suwmiarkę. Ona nawet nie ma trzynastu i pół milimetra. Ona ma nieco ponad dwanaście milimetrów, czyli jest sporo węższa od standardu Tokio. Od dysz high-capowych, Chociażby, no w związku z czym podobnie jak w Piranii, zapewne tego gazu będzie szło po prostu mało. I zapewne również w związku z tym blowback nie będzie zbyt satysfakcjonujący i generalne działanie tego pistoletu również. No trochę źle się nastawiłem już od razu, natomiast wydaje mi się, że wiem, czego mogę się spodziewać i troszeczkę mnie to niepokoi. Natomiast nie dowiemy się tego, jeśli nie sprawdzimy, więc teraz trzeba złożyć zamek i przejść do lowera. Lufa zewnętrzna jest już metalowa, dość ciężkawa, chyba znalowa. No cóż, wykończona właśnie w tym Rose Goldzie i to jest ewidentnie galwanizacja, ewidentnie również wykonana na niezbyt precyzyjnie odlanym elemencie. Tutaj widzimy jakieś zadziory, coś tam, to jest mało istotne. Co może być istotne, to fakt, że pistolet imituje odrzut krótki lufy i do tego właśnie są te dwa elementy. Idiotyczne z uwagi na fakt, że jest to klamka nie mająca swojego palnego odpowiednika, więc po co to robić? Lower naszego G T P K to rzecz, która zdecydowanie mnie interesuje i myślę, że Was również może. Przede wszystkim dlatego, że są tutaj dwie kwestie, które warto sprawdzić. Po pierwsze, standard tego mechanizmu, no i już widzę, że jest nakombinowany. Natomiast tutaj jak najbardziej rozumiem, dlaczego jest to po prostu zasadne. Mechanizm do złudzenia przypominający mechanizmy glokowe, natomiast wzbogacony o autosear. Teraz, gdy odciągnąłem kurek do samego końca, nie jestem w stanie go zwolnić spustem. Natomiast gdy kliknę autosear, czyli tą blaszkę umiejscowioną o tutaj, w tym miejscu za blokadą zbijaka, to już ten kurek zrzucić będę mógł. E, dokładnie ten sam mechanizm jest w S M C K, dokładnie ten sam mechanizm jest w Piranii. Zasadniczo rozumiem, bo koncept jest taki, że do samego upera S M C K możemy wstawić lower od naszego G T P K i w moment z pistoletu zrobić karabinek. Dlatego ten autosear tam jest potrzebny, bo S M C ma ogień ciągły. G T P go nie ma. Więc tutaj rozumiem sprawę. Nie rozumiem, dlaczego skopiowali jeden do jeden ten mechanizm również w Piranii, bo ona nie ma i nigdy mieć nie będzie ognia ciągłego, więc po prostu zrobili kopiuj wklej tego, co mieli i to jest właśnie podejście do gazówek, jeśli chodzi o firmę G and G. Cóż, druga kwestia. Czy ten mechanizm będzie stalowy? Ponieważ Pirania nie miała stalowego mechanizmu i generalnie źle. Generalnie jadę po wszystkich niestandardowych klamkach, które nie mają stalowego mechanizmu, bo tam jak coś padnie, to klamka jest do śmieci. Albo przychodzi do bardzo trudnej operacji pod tytułem szukanie jakichś części zastępczych od producenta, ściąganie i tak dalej. Natomiast jednak S M C miało stalowy mechanizm i miało dokładnie ten sam lower, lower G T P. Więc pytanie, czy G T P również ma mechanizm ze stali? Trzeba to sprawdzić, a więc steel checker w dłoni, no i jedziemy. No i nie. Listwa owszem jest ze stali. Kurek nie. Sear nie.
Autosear jest ze stali. Blokada zbijaka nie i zbijak nie. Pół na pół, pół na pół. Eee, no te najważniejsze elementy stalowe niestety nie są. Mm. No, trochę nędza. Trochę się zawiodłem, niestety. Miałem nadzieję, że skoro S M C ma stal, to G T P też będzie miało. Niestety nie ma. Obiecałem, że sprawdzę, no to sprawdzam. I niestety, ale nie. Tłumik na naszego G T P K nie wejdzie, bo gwint jest po prostu mniejszy. Tak więc nie wiem, na co ten gwint jest. Być może wyłącznie na tą piękną rozgoldową nakrętkę. Być może jest coś innego, co można na niego nakręcić, natomiast czternaście milimetrów C C W to to niestety nie jest. Cóż, jak zdążyliście zapewne zauważyć, złożyłem naszą klamkę z powrotem i podobnie jak w Piranii, żeby założyć zamek na ramę, trzeba odciągnąć kurek i zwolnić autosear. Dopiero wtedy ten zamek będzie mógł wejść. A skoro klamka jest w jednym kawałku, to zobaczmy teraz, jak to śmiga. O, trochę mało gazu. Może mało gazu, a może to jest po prostu charakterystyka pracy tej klamki. Świeży gaz i próbujmy dalej. Okej. Okej. No powiem szczerze, trochę się zdziwiłem, bo wygląda na to, że ten niezbyt wydajny zespół pneumatyczny w połączeniu z plastikowym zamkiem po prostu robi robotę. Na spuście można pracować naprawdę szybko, przede wszystkim dlatego, że jest gładki. Eee, mimo wszystko, no, ten pre-travel, ten overtravel troszeczkę to utrudniają, ale pistolet zasuwa. Zasuwa naprawdę fajnie. Fakt faktem, nie kopie jakoś mocno, pracuje szybko, dość zwiewnie, trochę tak jak wygląda. Powiedziałbym, że damsko? Oczywiście nie mam tutaj nic złego na myśli, ale myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jest nawet wydajny. Nawet, nawet. Całkiem nieźle. No finalnie ja się trochę zdziwiłem, bo szczerze mówiąc myślałem, że go zjadę, ale nie mogę go zjechać, bo naprawdę fajnie śmiga. Jak na tak dziwną konstrukcję, jak na w ogóle pistolet tego typu z plastikowym zamkiem, to to pracuje bardzo fajnie, trochę podobnie do jakiegoś Tokio. E, troszeczkę lżej, troszeczkę zwiewniej, może trochę wolniej. Na pewno bije na twarz Piranie i to jest pierwsza rzecz, którą mogę powiedzieć z całą pewnością. E, no i Colta, dobra, o Colcie, zapomnijmy o Colcie, bo to w ogóle była jakaś porażka Colt od G N G. G T P, Mimo wszystko, no jest niestandardowym pistoletem. Z fabrycznym mechanizmem. Z mechanizmem niestandardowym również, z mechanizmem niestalowym, a więc czymś, co może po prostu walnąć. Jako gotowa klamka komuś, komu po prostu się podoba. Nie wiem właściwie, jakie mogłyby być inne okoliczności, no bo mimo wszystko mamy tutaj niestandardowe, dedykowane magazynki. Nie zmienimy gumki, nie zmienimy lufy, nic nie zrobimy z pneumatyką, ale na szczęście jest szczelna. Nakrętka wróciła na swoje miejsce, podsumowanie za nami, a więc w tym momencie po prostu skończę ten materiał. Mam nadzieję, że się Wam podobał i standardowo jak po każdym moim filmie. Zapraszam na wszystkie grupy na Facebooku. Zapraszam do obczajania kanałów polecanych, które ja Wam polecam, oraz kupowania moich produktów. To wszystko. Dzięki i cześć.